W środę dwudziestego piątego maja odbyło się uroczyste otwarcie klubu Senior Plus dwa w Świebodzicach w dzielnicy Pełcznica. Zgromadzonych bardzo serdecznie przywitała pani Agata Koperska, kierownik klubu Senior Plus w Świebodzicach. Swoją obecnością zaszczycili senator pani Agnieszka Kołacz-Leszczyńska, burmistrz Świebodzic Paweł Ozga, zastępca burmistrza Tobiasz Wysoczański, sekretarz miasta pani Sabina Cebula, radni Rady Miejskiej Świebodzic, kierownicy Wydziału Urzędu Miejskiego, przedstawiciele ośrodków kultury, ksiądz proboszcz Józef Siemasz, który dokonał poświęcenia obiektu.
Tętniło życie jak tam. Także bardzo, bardzo Wam wszystkim
Jak poinformowała nas pani Agata Koperska, myśl o utworzeniu drugiego klubu powstała na skutek wystawy Olgi Oskierko, założycielki Centrum Edukacji Gerontologicznej w Świebodzicach, która to po wysłuchaniu czternastu historii mieszkańców Pełcznicy i słów między innymi pani Józefy o jej marzeniu powstania miejsca, gdzie mogliby się spotykać ludzie starsi, samotni, chcący rozwijać swoje pasje, zgłosiła się do dyrektora O P S z prośbą o możliwość utworzenia w tym miejscu podobnego klubu lub jakiejś świetlicy dla seniorów. Od tamtej pory poczyniono wszystko, by dziś móc dzięki dofinansowaniu z programu Senior Plus na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego, edycja dwa tysiące dwudziesty pierwszy, otworzyć kolejny klub seniora. Gratulacje i podziękowania pani Józefie za jej spełnione marzenia złożyli pani senator Agnieszka Kołacz-Leszczyńska oraz pan Aleksander Jermakow, prezes Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów.
życzę Wam wszystkiego najlepszego, uśmiechów i żebyście faktycznie spotykali się tutaj i spędzali tak czas, jak seniorzy spędzają to, ten czas na świetlicy czy na klubie na osiedlu sudeckim. Jest niesamowita frekwencja, zadowolenie i życzę, żeby tu w tym miejscu tak samo tętniło życie jak tam.
Życzę Państwu, żebyście w tym miejscu mogli się spotkać, odpocząć, porozmawiać, być może zawiązać nowe przyjaźnie. Być może do tej pory osoby, które mijaliście tutaj, znajdą to miejsce, gdzie właśnie będzie można intensywniej te swoje emocje, uczucia, rozmowy rozwijać.
Pani Agata Koperska podziękowała burmistrzowi Pawłowi Ozdze za otwartość i przychylność na potrzeby osób starszych, za realizację projektu i podjęte działania.
Zadowolenie i życzę, żeby tu w tym miejscu tak samo tętniło życie jak tam. Także bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję i życzę wszystkiego najlepszego.
Jak podkreśliła, głównym celem klubu jest zapewnienie seniorom wsparcia w codziennym funkcjonowaniu, ich integracja, umożliwienie uczestniczenia w życiu społeczności lokalnej Oraz organizacja wspólnego spędzania czasu wolnego. Uczestnicy klubu korzystać będą z szerokiej oferty zajęć. Seniorzy chętnie biorą udział w spotkaniach integracyjnych, uroczystościach okolicznościowych, kulturalnych oraz spotkaniach z zaproszonymi gośćmi.
Mamy. Brawo!
Seniorzy przygotowali dla zaproszonych gości niespodziankę w postaci pięknego występu artystycznego.
Moje uczestnictwo w klubie seniora chciałabym poświęcić integracji w grupie, malując siebie i inne koleżanki.
Chciałabym bardzo, żebyśmy się tutaj ruszali, gimnastykowali.
Bardzo bym chciała, żeby po prostu zająć się tak, albo piękną fotografią, jest naprzeciwko zamek, albo po prostu robić różne inne, inne fotografie innych obiektów, których tutaj nie brakuje.
Ja bym chciała się przede wszystkim spotykać z ludźmi, bo to jest dla nas najważniejsze. Jesteśmy na emeryturze, mamy dużo czasu, możemy porozmawiać o różnych sprawach.
Jeżeli czujesz się samotny, opuszczony, chciałbyś wypełnić ogarniającą cię pustkę, to zapraszamy do nowego klubu seniora, a widoki z klubu są imponujące. I jak w swoim pięknym wierszu powiedziała pani Teresa Małecka:
Od teraz jesteśmy wielką rodziną.